Szpital Pomnik Chrztu Polski w Gnieźnie organizuje kolejną odsłonę akcji profilaktycznej Królewskie Zdrowie. Konferencja, która zostanie zorganizowana w jej ramach 10 czerwca, ma tym razem dotyczyć zdrowia psychicznego.
Najbliższa akcja profilaktyczna to będzie taki panel dyskusyjny i ekspercki dotyczący opieki nad osobami przewlekle chorymi, takimi, które wymagają codziennej opieki. Tutaj wiemy, że ten ciężar opieki potem spoczywa na najbliższych i często pojawiają się pytania już na etapie wypisu ze szpitala, jak to zorganizować. No a potem już takie fachowe pytania dotyczące, jak się danym chorym zajmować. Chcemy w miarę kompleksowo to wszystko przedstawić tego 10 czerwca w STD. Wstęp jest wolny. Zaprosiliśmy przede wszystkim przedstawicieli wszystkich gmin, które wchodzą w skład naszego powiatu. Kontaktowaliśmy się z ośrodkami pomocy społecznej, żeby też te ośrodki bezpośrednio wyszukały rodziny takich pacjentów, którzy takiej pomocy potrzebują, bo to jest nasza grupa docelowa. I będziemy przede wszystkim rozmawiać o tym, jak wygląda organizacja takiej opieki nad osobami przewlekle chorymi w naszym kraju, jaka jest rola pracownika socjalnego, a drugi panel to już ekspercki z lekarzami, będzie też lekarz geriatra, będzie tu z naszej strony lekarz, który kieruje oddziałem paliatywnym i tu już będziemy stricte zajmować się problemami pacjentów, którzy potrzebują takiej całodobowej opieki domowej.
Jako szpital, który od ponad 100 lat wspiera tutaj mieszkańców Gniezna i okolic, z zaangażowaniem i uznaniem wspieramy właśnie inicjatywę dotyczącą poszerzania zakresu edukacji pacjentów i ich rodzin w takich trudnych tematach, jakim jest wyczerpanie związane z opieką nad pacjentem przewlekle chorym, i jak kwestie formalne należy zorganizować i jak nimi się zająć, więc te panele będą dotyczyły właśnie takich formalnych i praktycznych aspektów pomocy opiekunom osób chorych przewlekle. Mamy na uwadze to, że przepisy i obszary to są takie kwestie, które zmieniają się bardzo często, więc jakby wiedza pozwala być na bieżąco z różnymi przepisami i jakby przeciwdziałać trudnościom, które pojawiają się w opiece nad pacjentami przewlekle chorymi.
W tym konkretnym odcinku, jeżeli tak można nazwać całą akcję, profilaktyka w zakresie zdrowia psychicznego, skierowana de facto do osób, które same niosą tę pomoc. Starostwo Powiatowe roztacza patronat nad tym przedsięwzięciem, ale tak naprawdę koordynuje je szpital powiatowy, Szpital Chrztu Polski. Pojawiają się również partnerzy, co nas szczególnie cieszy, w tym konkretnym przypadku Szpital dla Nerwowo i Psychicznie Chorych Dziekanka oraz Akademia Nauk Stosowanych. Zapraszamy wszystkich, którzy chcą z tego skorzystać. STD, 10 czerwca, godzina 17.
Do udziału w konferencji zostanie zaproszonych około 200 mieszkańców powiatu gnieźnieńskiego.